Oj, się chyba zmęczyły gejo- gieroje. No nic, my idziemy dalej. O, i proszę, Czerwona Kalina wjeżdża. Na bogato, tylko trochę rytmu nie trzymają do bębenków gieroje, ale Czerwona Kalina, banderowska pieśń na bogato. No. Przy takim utworze to potrafią drzeć mordy. O, tu można nawet sobie zeskanować, kochani, ko- kod Q R i wesprzeć front. Bo za mało dolarów poszło. <laughs> O, tutaj słudzy narodu ukraińskiego.